Dzięki za pomoc. Doceniam.
Daj spokój. Czego się nie robi dla stałych klientów?
Interesy z tobą to czysta przyjemność.
To samo zwykła mówić mojej świętej pamięci małżonka. Oho, ludzie już się schodzą na aukcję. Chodźmy na górę.
Wydawało mi się, że dom aukcyjny Borsodich był w Novigradzie.
Był, ale się przeniósł. Widzisz, Radowid zaproponował Horstowi preferencyjną stawkę podatkową. 0%.
Ciężko przebić taką ofertę.
Prawda? <laughs> No i to się nazywa przyjazne państwo.
A właśnie, co tu można wylicytować?
Wszelkiej maści precjoza, rzadką broń, różne egzotika. Mnie najbardziej interesują płótna portrecistów szkoły mariborskiej. Van der Huya, Van Dijka.
No proszę, nie wiedziałem, że jesteś koneserem.
Bo nie jestem. Dla mnie to wszystko bohomazy. Pakuję je potem w papier i zamykam w sejfie.
Nie rozumiem, to po co?
No jak to po co, Geralt? Muszę przecież dywersyfikować portfolio inwestycyjne.
Wiesz, tak właściwie to chcę tylko porozmawiać z Horstem Borsodim.
Z tym to akurat może być problem.
Dlaczego?
Bo straszny z niego odludek. Nie to co jego ojciec, niech Melitele czuwa nad jego duszą. No, ale Horst pojawia się zwykle na chwilę w trakcie aukcji. Mogę cię wtedy przedstawić.
Będę zobowiązany.
Gadanie. Zobowiązują tylko weksle, hipoteki i kredyty. No dobra, chodźmy już na górę.
Jajo.